Chyba mamy z pół alfabetu profili LEDowych. Profil A, B, C, Y, G. A czym one się różnią? Kolorem, głębokością, szerokością, sposobem montażu. Do najbardziej popularnych profili należą profile natynkowe, podtynkowe, na jedną taśmę, na dwie taśmy. A po co w ogóle stosujemy te profile? Przede wszystkim po to, aby wydłużyć jej żywotność. Dlaczego? Bo wtedy taśma, taki profil jest naturalnym radiatorem, czyli odprowadza ciepło od naszej taśmy. I jeszcze bardzo ważna rzecz, czyli szybki, które zamykają nasze profile z taśmami. Możemy mieć ich kilka rodzajów. Frost, mleczna czy czarna. A po co nam taka szybka? Szybka po pierwsze powoduje rozproszenie, rozproszenie światła, a po drugie chroni naszą taśmę przed zachlapaniem, na przykład jeżeli jest zamontowana w łazience. Natomiast, co ważne, zobaczcie, jak wygląda ta szybka, gdy taśma L E D jest wyłączona. Czarna, mleczna, frost. Macie takie u siebie w domu? Dajcie znać w komentarzu. Bądź smart i obserwuj po więcej.